Siemanko, witam was, drodzy widzowie, w drugim odcinku z Euro Truck Simulator 2. Teraz słyszycie muzyczkę na pewno na 100%, jest ładnie. Kontynuujemy naszą trasę. Skończyliśmy w Trelleborgu, zaczynamy w Trelleborgu. No i co? I lecimy, nie będę tutaj gadał nic więcej. I od razu jak mówię wam, jak się spodobało, możecie zostawić łapkę, żebyście nie zapomnieli później. No i co? I lecimy, nie będę tutaj przedłużał, zaczynamy. Zostało nam 448 km do Kalmar. Mam nadzieję, że uda nam się to w tym odcinku. Odcinek może być nawet i pół godziny, ale musimy to zrobić. Jeździć przepisowo i tak dalej. Dobra, ruszamy. Pedały zgubiłem. Nie, jest. A, już było odpalone. No dobra, dobra. A to jeszcze raz trzeba było odpalić go. F3 i tak o. Mamy GPS-a w środku. O, ruszyliśmy. Normalnie tak ciężko mu było ruszyć. Ale jesteśmy na Skandynawii i mi się wydaje, że tutaj nie zmieniali nic, jako chodzi o modyfikacje. Jedziemy do Ikei z pustą naczepą znowu. <laughs> Zmieniłem ustawienia, teraz powinniście mieć lepiej. Zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie w praniu, tak się mówi. Ale muzyczka teraz taka fajna, że aż normalnie się chce nagrywać. O, Ikea. No tutaj mogliśmy zostawić, netto też widzieliśmy. Ale ładnie tu jest, ładnie, ładnie. No, ja mówiłem wam, że będziecie, że musicie się przyzwyczaić, że ja będę tak chwalił tą mapę, bo naprawdę jest taka ładna. Bo to jest prawda. Oj, akurat zielone mamy. O, dobrze, że tu w auto nie wjechałem. Rozpędzamy się. Będziemy tak z 80 jechać, tak 10 ponad ograniczenie, żeby nam mandatu też nie dali. Musimy uchronić się przed mandatem. Nie no, tu będzie na wizytówkę przepiękne miejsce. Przy krowach od razu. Tutaj. Muszę to zrobić, żeby później zapomnę. Później zapomnę, że trzeba coś zrobić. No mamy dwa miejsca piękne. Jak to złapać? Coś takiego bym musiał zrobić.
No musi być tak, chociaż... Pole widzenia, jak ja zapomniałem o tym. Teraz będzie piękniejsze, dobra. I lecimy już. Drugiej nie będziemy robić. Też zapraszam was na fanpage. No, na mój fanpage oczywiście. Zapraszam was chętnie, tam mało lajków jest. Mało osób. Żebyście tam też byli aktywni. Tam najczęściej informacje są, dlaczego filmików nie ma i żebyście po prostu lajkowali, żebyście byli na bieżąco. Bo na YouTubie to tak trzeba filmik nagrać, żebyście wiedzieli, że akurat filmiku nie będzie. A na Facebooku szybko napiszę i będziecie wiedzieli. Ale was też również zapraszam na fanpage dość informujący o Eurotrucku i zdjęcia z gry Eurotrucka i ATS-a. To jest Euro Truck Simulator ETS2 i ATS zdjęcia i informacje. To jest mój fanpage i możecie go też tam zalajkować. W opisie będziecie mieli link do niego. W każdym odcinku powinien być, więc możecie w każdym odcinku wbić, zalajkować i tam różne zdjęcia są z trasy. Często ja tam też wrzucam nawet niektóre rzeczy, na których w odcinku nie ma. Osobówkę wyprzedziłem teraz. Mieliśmy 80 jechać, a jedziemy szybciej. Ale wybaczcie, no musiałem tak szybciej. Tu trzeba przyhamować ładnie. I teraz się przyznam, nagrywam ten odcinek równo po tym pierwszym. Więc nie wiem, jakie komentarze pisaliście, czy jesteście zadowoleni z tego pierwszego odcinka, że Eurotrucka dostaliście w końcu. Więc ten odcinek będziecie mieli, tak mi się wydaje, w... Autobus nie we mnie! Jak on strasznie jechał, już się prawie wystraszyłem. Ale nie, nie wjechał we mnie. Co ja mówiłem? No nie wiem, serio. Aha, że ten odcinek dostaniecie w poniedziałek. Tamten pierwszy w sobotę. Powinniście tak dostać, a to zależy, czy uda mi się wrzucić odcinek. Znowu OBS. Ale nie, jest lepiej, mówię wam, zmieniłem trochę ustawienia, jest lepiej. Jest naprawdę lepiej. Ale w końcu dzień na odcinku, pięknie. Ale w 60 FPS-ach, wiecie, to jest naprawdę... Mandat! Pierwszy mandat w tym sezonie! Jej! <laughs> Cieszę się. W końcu to musiało nadejść. Mamy pierwszy mandat. Tytuł odcinka będzie Piękna mapa i pierwszy mandat. No właśnie sam nie wiem, jakie tytuły odcinków będą. Ale my tu zjeżdżamy, muszę przycisnąć do gazu, żeby go wyprzedzić. I teraz przyhamować.
O, i DHL jedzie, mój kurier, on musi mi przywieźć telefon. Nie no, jeszcze nie zamówiłem telefonu, co wy. Jakbym zamówił telefon, byście już mieli moje stanowisko. Tak planuję na 1000 subskrypcji, żebyście zobaczyli moje stanowisko, jak to wygląda, jak nagrywam dla was filmiki. No jedź, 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 DHL, jedź, ciśnij, ciśnij. No ciśnij DHL, bo ja szybszy jestem od ciebie, no. Ale takie, no tutaj źle trochę odwzorowane są te auta. To auto teraz te DHL jest troszeczkę za małe. Powinno być trochę większe, bo to wygląda się jakby tak palcem wziąć i je rzucić. Tutaj jak ogląda ktoś w ogóle, co tworzył tą modyfikację, czyli Satan, albo ktoś, kto go zna, to by mógłby powiedzieć, żeby trochę powiększył go. Troszeczkę go powiększyć, a jak to za dużo roboty, no to niech nie robi, już się nie będę czepiał. Może być i tak. Aha, ja miałem w pierwszym odcinku zobaczyć e-maile, ale zapomniałem oczywiście. Potrzebujesz gotówki? Tak, potrzebuję. A co tutaj? Kierowca z własnym sprzętem. To wiem, ale do banku zejdziemy. Możemy 100 tysięcy euro, ale ja chcę w złotówkach. Zapomniałem zmienić tego na złotówki. Gdzie to się zmieniało? Dobra, niech tu będzie tak. I tu ja chcę PLN. PLN jest. Własne, tak. Teraz mamy. I do banku możemy pójść. I nie wiem, czy warto, żebyśmy teraz wzięli sobie kredyt, no. Bo ciężarówka tak z 300 tysięcy, ale i poziom potrzebujemy. A nie chcę za bardzo słabej kupować, więc wiecie, na razie na tych zleceniach pociśniemy. Podobają mi się na razie. Możemy wtedy w każdym mieście być, zależy jakie zlecenie weźmiemy. Ale chciałbym tak pierwsze co, pierwsze odcinki tej serii, Polskę całą zwiedzić. Później iść tam gdzieś Niemcy, już różnie, ale tak żeby cel na ten cały sezon, żeby zwiedzić 100% mapy, ale to jest, wiecie, niemożliwe. Tak około 70 mieć, to już będzie dużo. 70% i może być kolejny sezon, nie wiem. Wyjdzie już wtedy DLC Francja, więc na Francji trochę ponagrywamy. Może być, mogę też nagrywać na tym mapie Węgier. Też mapa super. Tylko no to na innym module działa i wtedy by trzeba było najlepiej nowy profil zrobić, bo na tym to na pewno nie.
I to wtedy tak, wiecie, tak żeby mapę tylko poznać, nie że tam firmę zakładać, ale to już tak, wiecie, przyszłościowo myślę, tu najpierw to trzeba ponagrywać, później można serię nawet z tego zrobić. Mówię, od was to zależy. Tak, żeby duża aktywność była pod Eurotruckiem, będziecie mieli go więcej. Jak wam przeszkadza, że tak dużo głową ruszam, bo ja tak jak rozmawiam i tak chce mi się rozmawiać, to i głową lubię ruszyć sobie. Nie mam free trucka, jakby ktoś się pytał. I nie będę tak stał nieruchomo, bo to tak trochę głupio, tak głową nie ruszyć. Kierowca przecież rusza głową, jak jedzie. 100 na godzinę, Kamil, jedziesz. Ale jadę przepisowo. Nikomu drogi nie zajechałem. Wszystko ładnie. Jeszcze nie mogę, już mogę. No, podoba mi się, naprawdę. Jednak chyba z multi na singla przychodzę, chociaż no raz wejdę na multi, zawsze muszę w ciągu tygodnia raz trasę 500 km zrobić i wtedy utrzymam się w firmie. Tak, żeby też, wiecie, no firmę mieć na multiplayerze, no. Przydałoby się mieć tą firmę, bo tak nawet pomyśleć, to tak na singlu mógłbym grać. Nawet po co mi firma, ale wtedy tak, wiecie, ta komunikacja, te konwoje, wtedy tak łatwiej konwoje zorganizować, być na konwojach. Byłem na kilku konwojach, naprawdę. Jeden był super zorganizowany, drugi słabo. A było po około 100 ciężarówek, każdy jechał i 100 osób jechało. Pierwszy konwój, to był konwój jubileuszowy Kaspit. Może ktoś ogląda, pozdrawiam ich serdecznie, ale organizację mieliście super, naprawdę pięknie, fajnie się w tym konwoju jeździło. Może to trochę długo trwało, ale organizacja super. Drugi konwój to był organizowany przez Płeć Piękną, tylko że tam organizatorka nie dotarła, no i trochę się to rozwaliło. Przyciszę teraz, jak mówię, muzyczkę i no nie było fajnie, powiem wam. Ale dojechaliśmy do końca, dojechałem, no kilka osób z firmy nie chciało jechać w tym konwoju. Ja dojechałem, no też było spoko, no ale no organizatorki nie było, tu się dużo zrobiło. Tutaj dużo było właśnie tego, że tu było to, że właśnie no nie był ten konwój za superowy. Ale no dało się jechać, nie było najgorzej. To są te dwa konwoje, w których jechałem z firmą, moją Skyline. Pozdrawiam firmę, jak ktoś ogląda z firmy. Ale fajnie się jeździło, naprawdę. Z wami ta nasza firma, no nasza teraz, no nie jest to moja firma, nasza. Fajna jest Skyline, no fajna, fajna firma.
Zostało nam 57 km, odcinek 12-minutowy. Jechałem nieprzepisowo, to jest prawda, no. I przyspieszyło trochę. Ale w mieście trochę dłużej będzie chyba. Parkowanie i tak dalej. No widać tutaj, że właśnie ta mapa, tutaj ProMods trochę też robił. Jest nałożona. Jest, można powiedzieć, mi się tak wydaje, nie wiem, czy to jest prawda, ale w większości to tutaj nie ma nic prawie gry od SCS Software. Nie ma tu map od SCS Software. W Skandynawii chyba jest parę tych miejsc, ale większość to jest przez ProModsa robione. No i ja wiem, dlaczego oni to robią, no bo wiecie, no, żeby <laughs> ładniej to wyglądało. I powinno jesień... Teraz może porozmawiamy o DLC Francja, o. Jesienią wyjdzie DLC Francja, powinna wyjść, ale SCS Software może i to przedłużyć, nie ma dokładnej daty premiery. I to ma być dopiero szał. To ma być szał i szykuje się na ten szał. Teraz macie przykład sztucznej inteligencji ruchu AI w grze. SCS, poprawcie to. Bo to naprawdę było nie fair. Ja sobie już wyprzedziłem go całego i on zjeżdża. Wtedy musiałbym do zera zwolnić, żeby on mógł sobie wjechać. No, jak można? Tak jak oglądałem Wujka Bohuna, to DLC Francja ma być naprawdę... To ma być coś lepszego niż Skandynawia. Jak widziałem po screenach, no ładnie będzie. Tylko wtedy, wiecie, ProMods nałoży coś na to na pewno i nie będzie tak pięknie. Chociaż nie wiadomo, zobaczymy. Ale wtedy bez ProModsa pojeździmy. Nie, wiecie, wtedy na multi pojeździmy. Bo tutaj jakbym wgrał bez ProModsa, to będzie wtedy procent mapy inaczej zwiedzony. A biegi jeszcze, zapomniałem o biegach. No teraz chyba słyszycie, bo muzyczka się skończyła, była przyciszona. Zaraz wam ją podgłośnię. No i Iveco nawet spoko, tak widzę. No spoko jest, ale no da się raz kiedyś przejechać nim, o. Na czerwonym. Ale mandatu nie dostałem. Dobrze. O, a tu teraz zielone, jak chciałem zwolnić. No teraz widzę, że będę jednak OBS-em nagrywał, bo macie wtedy tutaj złe ustawienia po prostu miałem. Macie 60 FPS-ów. Chyba było, jak wychwyciłem z 3 lagi, malutkie były na odcinku. Ale muzyczki nie <laughs> mam, ludzie. Muzyczka się skończyła.
I teraz muszę tam wrócić, ale ja chcę muzyczkę. Zacięło się. To włączymy. Ja mam tam wjechać. Którędy? Tędy, tutaj. Coś za szybko już wjechałem. Ach, uderzyłem. Porysowałem lakier. Ale tylko porysowałem. Zobaczymy, czy uda mi się tu ładnie zaparkować. Już widzę, gdzie muszę. No, tam już się patrzy na mnie tutaj kierownik, że muszę ładnie zaparkować, więc trzeba to naprawdę zrobić ładnie. Zrobię to w łatwiejszy sposób. Zrobię to tak, jak ja to zawsze robię. Ale i normalnie, jakbym jeździł też ciężarówką, też bym tak parkował, no. Najłatwiejszy sposób. Ale wyrobiłem, dobra. Ładnie było. Ciężko będzie ładnie wyrobić, będę musiał drugie podejście wziąć. Albo mi się naprawdę uda ładnie. Nie, będzie drugie podejście. Chociaż... No, musi być drugie podejście. Ale prawie było ładnie. O, było właśnie. Teraz powinno mi się udać. A czy się uda, to nie wiadomo. Uda się. Już widzę, że mi się uda. Dobra. Z wujkiem jeździłem ciężarówką. Ma tam parę tych ciężarówek, chyba z 5 nawet, firmę. I no, też tak jeździł, ale już jeździ z ponad 20 lat, czy nawet mniej lub więcej, nie wiem dokładnie, żebym nie skłamał. Ale już tak parkuje, że wiecie, zaawansowany kierowca. Muzyczkę nie mogę przyciszyć. Kontynuuj ładnie. Długodystansowca bym nie chciał iść na razie, wiecie, nie chcę za długich dystansów robić, do 1000 kilometrów. Tylko tu ADR-kę bym ulepszył. Czwartą klasę weźmiemy, czyli to. Bo wtedy, patrzcie, tutaj mamy 3T. Więcej możemy dostawać i później lecimy po kolei. Na razie ADR-ka.
I to chyba koniec odcinka. Ale to jest naprawdę pierwszy chyba odcinek taki naprawdę krótki z Eurotrucka, ale nie będę przedłużał. Jak ktoś dotrwał tutaj do tego momentu, to dziękuję mu bardzo. Jak chce, to może napisać Skania. Będę wiedział, że dotrwał tu. Jak chce, nie musi, wiecie? Bo powinno tutaj więcej osób oglądać go do końca ten odcinek. Mamy już 100 tysięcy złotych prawie, więc za niedługo, wiecie, bogaci będziemy. I ja jestem nowicjuszem jeszcze, no widzicie tutaj nowicjusz. Ale tutaj mam awatar taki, ponieważ zalogowałem się do World of Trucks. Ale nie mogę brać zewnętrznych zleceń, ponieważ nie mam chyba ciężarówki, chyba. Ale jeździłem na takich zleceniach, fajne one są, tylko limit jest 90 km na godzinę, szybciej się nie da. No i znowu przedłużam, no. Dzięki naprawdę za oglądanie. Zwiedziliśmy już trochę tej Polski, nawet nie tylko. Zwiedziliśmy nawet Skandynawię. O, patrzcie, jak w Polsce są drogi rozwinięte. Dobra, więc tak popatrzcie na mapę. Ja dzięki za oglądanie. Zapraszam was na kolejne odcinki. No i wiecie co. Cześć!